Edyta Górniak znowu podzieliła się nietypową wypowiedzią w mediach społecznościowych. Gwiazda tym razem nie podejmowała tematu szczepienia i zdrowia. Nie wdawała się także w polemikę z ministrem zdrowia. Jednak poruszony przez nią temat wzbudził wielki niepokój fanów. Edyta Górniak w mediach społecznościowych. Edyta Górniak jest gwiazdą, która bez większych ogródek opowiada w sieci o swoich przemyśleniach. Jej fani często mogą poczytać o więzi, jaka łączy ją z Bogiem. Piosenkarka nigdy nie ukrywała, jak ważna jest dla niej wiara. W jednym z wywiadów podzieliła się swoim odczuciem na temat modlitwy. Ten czas jest dla niej najważniejszym momentem. Zdarza się także, że tematy religijne poruszane są przez piosenkarkę na Instagramie. Jednak Edyta Górniak coraz częściej komentuje bieżące sprawy, które są przedmiotem zainteresowania społeczeństwa. Tym razem jej niepokojący wpis dotyczył dyskryminacji. Edyta Górniak podzieliła się niepokojącym wpisem: nikt na ziemi nie ma prawa boskiego. Nie ma więc prawa forsować ani odbierać poczucia godności i pięknej wartości człowieczeństwa. Nie ma także prawa ograniczać jego rozwoju i aktywowania jego potencjału. Nie ma bowiem prawa odbierania wolnej jego woli, nadanej przez najświętszą energię wszelkiego stworzenia, czyli Boga, napisała Edyta Górniak. To nie wszystko. Już w następnym wpisie pojawiło się zdanie: kiedy tylko uznasz, Ojcze Niebieski, że chcesz wezwać mnie do siebie, będę gotowa. Właśnie te słowa sprawiły, że Edyta Górniak otrzymała od swoich fanów wiele ciepłych słów. Internauci byli zgodni co do tego, że będą przy gwieździe zawsze. Niezależnie od tego, co los przyniesie. Źródło: Instagram. Następny artykuł.